System kapitalistyczny, postkomunistyczny, oligarchistyczny kontra system kapitalistyczny, demokratyczny i republikański, czyli system republiki, myślenia jako republika, najlepiej w demokracji oddolnej, kontra kapitalizm postkomunistyczny, oligarchistyczny kapitalizm postkomunistyczny. O, mówiąc tak. No ludzie, mamy tu najbardziej, na przykład możemy sobie wziąć wszystkie kraje post-Związku Radzieckiego, czyli post ZSRR, między innymi nasz PRL. My nie byliśmy w ZSRR, ale też byliśmy taką satelitą. Gdzieś tam w jakiejś formie byliśmy bardzo mocno z tym ZSRR-em powiązani. I teraz, po upadku całego tamtego ustroju, co się wytworzyło? Wytworzył się kapitalizm postkomunistyczny, oligarchistyczny, tak jak na przykład na Ukrainie. Przez to właśnie zablokowało to taki wymierny postęp i rozwój, bo potworzyły się praktycznie mafie, które zaczęły to trzymać wszystko tak kluczowo za twarz, że automatycznie uniemożliwiły na normalny rozwój gospodarczy wielu małym i średnim przedsiębiorstwom, w ogóle wielu mikroprzedsiębiorstwom, bo wszystko po prostu przez jakąś postkomunistyczną grupę i naleciałą grupę, która chciała gdzieś przyłączyć się do tego rozparcelowania tych wszystkich dóbr, czyli żeby wyssać jak najwięcej do siebie. Ukształtowało się właśnie to w takie kliki, w takie mafie wręcz, w taki gangsteryzm postkomunistyczny, gdzie automatycznie, można powiedzieć, to w dużej mierze zablokowało cały postęp. Tak na przykład wydarzyło się na Ukrainie. Jest to bardzo, bardzo dobry przykład, co się dzieje, jeżeli rozwiniemy postkomunistyczny kapitalizm, taki gangsterski kapitalizm oligarchistyczny. No i w rezultacie faktycznie przez to Ukraina być może jest ryzyko, że przestanie istnieć. Właśnie przez to. Nie tyle przez Putina, bo Putin by nie zaatakował, gdyby wcześniej nie doszło do tylu gigantycznych patologii, właśnie do tego postkomunistycznego, oligarchistycznego kapitalizmu.
W związku z upadkiem komuny tam faktycznie nie było takich prawdziwych, mocnych struktur, żeby się tym postkomunistom przeciwstawić. Ci postkomuniści faktycznie tworzyli zwartą, gigantyczną mafię, no i praktycznie nie byli do ruszenia. Albo przynajmniej ciężko było ich ruszyć. W związku z tym na Ukrainie stało się jak się stało i doszło między innymi do odwagi Putina, że na nich napadł, bo do tego stopnia była ta Ukraina słaba przez właśnie tych oligarchów, trzeba nazwać to po imieniu. W Polsce ten system mniej więcej próbował kształtować się podobnie, ale w związku z tym, że już jesteśmy bliżej Zachodu, bliżej naleciałości niemieckich, bliżej naleciałości takich republikańskich, no to siłą rzeczy te struktury postkomunistyczne, które chciały zrobić taki kapitalizm postkomunistyczny, oligarchistyczny kapitalizm, to nie miały możliwości już tak się tu mocno rozwinąć jak tam, bo automatycznie były, no miały za dużo po prostu, że tak powiem, przeciwieństw, które im uniemożliwiały w postaci właśnie różnego rodzaju ugrupowań politycznych, w postaci już też jakichś stricte wpływów zagranicznych, które uniemożliwiały się tworzenia aż takich oligarchów jak na przykład na Ukrainie. Uniemożliwiały. No w jakiejś formie nie stwarzały takich wygodnych warunków do tego, nie? No i teraz tak. Z drugiej strony mamy system właśnie taki republiki, która rozwija się jak najbardziej, ale ma tendencję do przesadyzmu w socjalach. A więc czy się robi, czy się leży, to się należy. Rozdawanie po prostu pieniędzy za darmo z różnych tam jakichś, powiedzmy, założeń politycznych, nie? Bo to nawet nie są takie prawdziwe założenia gospodarcze, co bardziej takie polityczno-gospodarcze. Nie chciałbym tego nazywać od razu rozdawnictwem, ale faktycznie jest to trochę niejednokrotnie taka tendencja do nierozsądnego rozdawnictwa. I tu faktycznie jest konflikt pomiędzy takim oligarchizmem, gdzie wszystko kumulowane jest zbyt agresywnie w wąskiej grupie interesu, a drugą stroną rozdawnictwem, które też oducza ludzi myślenia, kombinowania, a w szczególności pracowania. No bo jak są różnego rodzaju benefity i różnego rodzaju darowizny darmowe i tak dalej, no to wielu po prostu nie chce myśleć, kombinować, trudzić się, tylko woli po prostu dostać to wszystko za darmożkę, nie? I to jest, można powiedzieć, odwieczny problem pomiędzy tymi dwoma światopoglądami albo ideologiami. No i teraz tak. W jakim kierunku powinna mniej więcej pójść Polska? No na pewno w jakimś kierunku pomiędzy, czyli żeby jednocześnie nie popaść w jakąś stagnację, monopolistyczną stagnację oligarchistyczną, taką monopolistyczną dekadencję oligarchistyczną, gdzie wąska grupa interesów wszystko będzie trzymać w dłoniach, a reszty ludzi nie dopuści do robienia interesu. I z drugiej strony, żeby nie przerosła też ta forma republiki w zbyt duże rozdawnictwo. A więc stymulować przedsiębiorczość i w miarę bardzo kontrolować to rozdawnictwo. No tego typu systemy sprawdzają się już w Chinach. Jest to połączenie komunizmu z kapitalizmem i tam faktycznie trzeba powiedzieć, że to działa, że z jednej strony połączenie komunizmu z kapitalizmem blokuje powstawanie tego oligarchizmu, czyli blokuje powstawanie jakichś gigantycznych magnatów, którzy w sposób szkodliwy kumulują absurdalny duży kapitał, przez co Zabierają przestrzeń do działania innym, a z drugiej strony nie stymulują takiej stagnacji, która wynika z tego, że i tak są różnego rodzaju masę różnych darowizn socjalnych, które pozwalają na jakieś bytowanie, życie, funkcjonowanie i niepracowanie. Uważam, że to jest w dzisiejszych czasach bardzo ważne, to są bardzo ważne, kluczowe tematy, żeby właśnie szukać to sedno pomiędzy oligarchizmem a rozdawnictwem, żeby nie wpaść ani w jedną, ani w drugą pułapkę, żeby właśnie między innymi wzorować się na takich Chinach. One jakieś tam rozwiązanie z tych pułapek znalazły. Na pewno musimy o tym myśleć, bo to są jedne z najważniejszych dzisiejszych problemów. Jeszcze w konfrontacji ze sztuczną inteligencją, która nas czeka. Mówmy o tym. See you later.